Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, zły duch też mówi o miłości. Wie, że większość ludzi bezpośrednią propozycję zła odrzuci. Objawia się jako anioł światłości.
Różnica polega na tym, że Bóg mówi o miłości, której On jest źródłem. Szatan mówi o miłości własnej, nazywamy ją inaczej egoizmem. I tak to wszyscy wkoło o miłości mówią, a okazuje się, że mało kto tą miłością w praktyce żyje. Właśnie dlatego, że poszukuje w życiu nie prawdziwej miłości, ale jej imitacji. I dlatego jest miłość Boża, do której jesteśmy wezwani jako wierzący, i jest miłość tego świata. Prawdziwa miłość, ta Boża, duchowa, osobowa, opiera się na decyzji woli, świadomej decyzji woli. Jest ona wierna i stała, ponieważ nie ulega chwilowym pożądaniom, nie ulega zmiennym uczuciom, które sprawiają, że dziś mówię kocham Cię, a jutro te same słowa już kieruję do innej osoby, bo moje uczucie zmieniło się. I tak to zaczyna miłość z jedną osobą, a kończy z inną. Podobnie dzisiaj sprowadza się nieraz miłość do tego, że mamy być mili i tolerancyjni dla wszystkich i wszystkiego. Ale taka miłość biblijna nie jest. Miłość biblijna jest bezkompromisowa. Pan Jezus powiedział, czy przyszedłem pokój dać na ziemię? Nie, lecz rozłam. I ten rozłam dotyczy właśnie tego, jaką miłością my chcemy żyć. Miłością Bożą czy naszą własną? I na to pytanie trzeba sobie odpowiedzieć, przyjmując dzisiaj łaskę Bożego Miłosierdzia. Nie da się przyjąć łaski Bożego Miłosierdzia, nie odwracając się od miłości tego świata. I chociaż prawdą jest, że Bóg kocha każdego człowieka, każdego grzesznika, to już fałszywym jest pojęcie, które coraz częściej się pojawia. Grzesz, grzesz, Bóg i tak ciebie kocha. O ile to drugie jest prawdą, to to pierwsze już niekoniecznie. Wiemy, że Bóg pokazuje miłosierdzie dla nawróconego grzesznika, który zwraca się ku Jego miłości. Natomiast okazuje swoją sprawiedliwość dla tego, który się nie nawróci.
I mówi o tym nam dzienniczek, czy Pan Jezus w dzienniczku świętej siostry Faustyny. Dzienniczku, który jest sztandarowym dowodem na Boże miłosierdzie, ukazanym przez Pana Jezusa. Owocem tego jest też dzisiejsza uroczystość, ale to tam Pan Jezus mówi wyraźnie, jest czas miłosierdzia, czas, w którym Bóg czeka na grzesznika, żeby się nawrócił. Ale powiedział, przyjdę jako sędzia sprawiedliwy. Nie możemy to nigdy stracić z naszych oczu. Bóg jest miłosierny, ponieważ Jezus powiedział, jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus, gdyby tylko mówił o miłosierdziu, a sam go nam nie okazał, byłby prawdą, ale drogą już by nie był. I jeżeli rodzice mówią do dzieci, żeby chodziły do kościoła, mówią prawdę. Ale jeżeli sami nie znajdują drogi do tego kościoła, to jak tylko dzieci dorosną, to tej drogi też do kościoła nie znajdą. I tak jest też z Bożym miłosierdziem. On pierwszy okazał nam miłosierdzie, abyśmy i my miłosierdzie sobie nawzajem okazywali. A nie da się okazywać sobie miłosierdzia, mając upodobanie w grzechu. Dlatego wśród 8 błogosławieństw, które stanowią podstawę moralności chrześcijańskiej Nowego Testamentu, słyszymy: bądźcie miłosierni, tak jak wasz Bóg w niebie jest miłosierny. A więc kiedy przychodzimy dzisiaj, oczekując od Pana Boga szczególnej łaski miłosierdzia, nie zapomnijmy, że i my zobowiązujemy się przez to do tego, by być dla innych miłosierni. Bóg jest miłością. Właśnie miłosierdzie i miłość. Musi istnieć jakaś różnica między tymi dwoma terminami, skoro ich używamy w nieco innym znaczeniu. Ale też trzeba powiedzieć, że miłosierdzie jest szczególnym wyrazem miłości. Bóg jest miłością. Czym jest miłość? Miłość jest pragnieniem się dzielenia wszystkim tym, kim jestem i co posiadam. I to uczynił Bóg. Podzielił się ze stworzeniem tym, kim jest i co posiada. I cały czas udziela swoich łask dla stworzenia, ponieważ jest miłością. Ale w momencie, kiedy człowiek zgrzeszył, i odrzucił tę miłość, miłość musiała się okazać miłością miłosierną, bo miłość ma to do siebie, że domaga się wzajemności. W momencie, kiedy tej wzajemności nie ma, zaczyna się miłosierdzie. Kiedy Pan Bóg daje, nie oczekując wdzięczności, kiedy Jego słońce wznosi się i nad dobrymi, i nad złymi, Bóg okazuje tu miłosierdzie. Miłość ma to do siebie, że potrafi kochać pomimo. Pomimo obojętności, pomimo tego, że się złem za dobro odpłaca. A tutaj też Bóg daje nam wzór do naśladowania Go. Bóg oddał za nas swoje życie, gdy byliśmy grzesznikami. Dlaczego? Spójrzmy, jaki jest drugi punkt katechizmu Kościoła. Bóg za dobro wynagradza, a za zło karze. A więc mamy białą kopertę i czarną kopertę. Ale ta biała koperta się nie liczy, dopóki jest czarna koperta. Problem polega na tym, że człowiek drugiej osobie może wynagrodzić, a Bogu już nie. Zresztą i drugiej osobie nie może wynagrodzić, na przykład jeżeli kogoś zabije, ja go już nie wskrzeszę, nie jestem w stanie dokonać zadośćuczynienia. Dlatego moją czarną kopertę może na siebie wziąć tylko Pan Bóg i to uczynił. Bóg stał się człowiekiem, by dla każdego z nas zabrać tę czarną kopertę. A jeżeli ja nie będę chciał jej oddać i dalej będę chciał, żeby ona pęczniała od grzechów, to jest mój problem, mojej wolności. Bóg dał mi szansę, żeby ta czarna koperta została przybita do krzyża. On stał się dla nas grzechem. Co to znaczy, że na Jezusie Chrystusie Bóg wykonał wyrok śmierci, który miał być wykonany na każdym z nas. Kiedy gajowniczek został skazany na śmierć, święty Maksymilian ofiarował swoje życie za gajowniczka. I dlatego Pan Jezus mówi, nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, a On oddał za nieprzyjaciół. Bo w momencie grzechu wszyscy staliśmy się nieprzyjaciółmi Boga. Dlatego On na Jezusie Chrystusie został wyrok śmierci wykonany, który miał być wykonany na nas. Od czego nas uwolnił? Uwolnił od kary wiecznej. I musimy sobie to uświadomić, że właśnie dlatego, że nie jesteśmy uwolnieni od doczesnych konsekwencji grzechu, My nie uwolnimy się w tym świecie od ciężaru krzyża. A jeżeli się uwolnimy, to wybieramy kierunek szeroką i przestronną ścieżką ku przepaści. A więc dlaczego Bóg zostawia doczesne konsekwencje naszych grzechów? Po pierwsze dlatego, żebyśmy ponosząc te konsekwencje więcej do tego grzechu nie chcieli wracać. Tak jak syn marnotrawny przy świńskim korycie przekalkulował, że lepiej jest zachowywać przykazania Boże, niż żyć bez nich. Ale musiał dopiero doświadczyć gorzkich owoców grzechu. Drugi powód jest taki, że nie ma lepszej szkoły miłości, jak właśnie szkoła krzyża. A jeżeli ktoś w swoim życiu ucieka od krzyża, to odnajdzie go w czyśćcu. Jeżeli umrze w stanie łaski uświęcającej, a ucieka w swoim życiu od krzyża, odnajdzie go w czyśćcu, bo taka jest Boża sprawiedliwość. I jakby taka druga część słowa, Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Jeżeli więc Bóg jest miłością, to wiemy, przez co najbardziej upodabniamy się do Boga. Właśnie poprzez miłość, ale tak jak powiedziałem na początku, przez tę miłość, która jest zawarta w Bożych przykazaniach, a nie przez miłość tego świata. I gdzie ona odzwierciedla się najpełniej? Odzwierciedla się w małżeństwie, w miłości oblubieńczej. Jest ona tak wielka, że opuszcza człowiek własnych rodziców, opuści człowiek ojca i matkę, bo jest pociągnięty tak wielką miłością, która po miłości Boga jest największa. Miłość oblubieńcza mężczyzny i kobiety. I Pan Bóg dał taki pewien dar, który nazywa się darem zakochania. Jest to dar szczególny dany na początku drogi miłości, żeby człowiek zobaczył, jak wygląda czysta, prawdziwa, bezinteresowna miłość. To jest niejako odczucie tego, kim Bóg w swojej istocie jest. Zobaczmy, że przez pewien krótki czas dwie osoby wobec siebie, że człowiek wobec jednej konkretnej osoby przez pewien czas jest absolutnie pozbawiony uczucia egoizmu. Jest gotowy oddać absolutnie wszystko dla tej osoby, a to, co ofiaruje, wcale nie doświadcza jako ciężar. Miłość jest ponad wszystko. Miłość nie dostrzega wad drugiej osoby, miłość się nie męczy. Jednak Pan Bóg pokazuje, od czego przez grzech odeszliśmy i później poprzez codzienne niesienie małżeńskiego krzyża trzeba tę miłość na nowo w swoim życiu zbudować, odnaleźć. I niejednokrotnie byłem świadkiem, że jest to możliwe, kiedy przed ołtarzem stawali ludzie, by ślubować, odnowić śluby małżeńskie po 50 latach małżeństwa. W ich postawie wzajemnej widać było wtedy tę właśnie dojrzałą miłość, do której poprzez codzienne akty miłosierdzia dorastali. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, zauważmy, że to nie tylko Bóg każdego dnia nam udziela miłosierdzie, że te przebaczyć 77 razy jest podstawą naszych wszelkich relacji. Bo wystarczy, że raz się na siebie obrazimy, to będziemy się mijali, drugi raz się na siebie obrazimy, to zerwiemy ze sobą i nie będziemy ze sobą mieli nic wspólnego. A więc tak naprawdę, gdybyśmy codziennie, nawet wielokrotnie nie okazywali sobie miłosierdzia, nie mogłoby istnieć małżeństwo, rodzina, praca, przyjaźń, jakiekolwiek relacje międzyludzkie, bo wszyscy jesteśmy obciążeni grzechem, jesteśmy obciążeni wadami. I teraz na czym polega dramat właśnie dzisiejszego świata? Mianowicie właśnie na tym, że nie budujemy na miłości, która jest wierna, która nie podlega zmiennością naszych uczuć czy pożądania. I dlatego, kiedy wiele osób na kobiercu ślubnym mówi na dobre i na złe aż do śmierci, niestety, kiedy pytamy o przyczynę lawiny rozwodów, i to bardzo młodych rozwodów, to odpowiedź znajduje się tu. Większość tych osób, które co prawda są ochrzczone, ale przystępują do sakramentu i wypowiadają te słowa na dobre i na złe aż do śmierci, które są podstawą trwałej miłości, bezmyślnie, zwyczajowo, nie zamierzając wcale dotrzymać tego słowa, tylko żyć tak, jak żyje ten świat. I dlatego, bracia i siostry w Chrystusie Panu, nie jest rozwiązaniem udzielanie sakramentów małżeństwa, których później są bardzo szybko deptane i później tworzy się bardzo wiele właśnie drugich związków i zastanawiamy się później, co robić, bo tak wiele osób żyje w grzechu cudzołóstwa. Naprawdę lepiej jest nie przystąpić do sakramentu małżeństwa, jeżeli jest się do niego niedojrzałym, niż przystępować i później po roku, dwóch, trzech podeptać ten sakrament. Często jednostronnie, stawiając jedną ze stron małżeństwa w bardzo trudnej sytuacji i później ta osoba się pyta, czy ja nie mam prawa do szczęścia, i tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Po ludzku mam prawo do szczęścia, ale po Bożemu moje prawo do szczęścia jest w wierności Słowu Bożemu i moja nagroda jest w niebie. Mogę wybrać albo wejść w powtórny związek i otrzymać tu swoją nagrodę, Albo ponieść swój krzyż samotności, dotrzymać wierności Bożemu Słowu i w niebie otrzymać swoją nagrodę. Tak naprawdę mamy do czynienia z poczwórnym grzechem. Jeżeli wchodzimy w powtórny związek, w którym Pan Jezus mówi, jeżeli ktoś bierze cudzą żonę, czy oddala swoją żonę, naraża ją na cudzołóstwo. Pierwszy grzech to jest właśnie ten, złamanie słowa danego Bogu, bo przed Bogiem się ślubuje. Drugi grzech polega na tym, że my zamykamy współmałżonkowi drogę powrotu, kiedy ten małżonek nawróciłby się. Jakby ojciec powiedział do syna marnotrawnego, nie chcę cię więcej znać. Znalazłem sobie, adoptowałem innego syna. Ciebie już nie ma w moim życiu. To co z przemyśleń tego syna przy świńskim korycie, jak on nie ma już gdzie wrócić? Podobnie, co ma zrobić współmałżonek, który się nawróci, ale zastaje już drzwi zamknięte. Więc to jest drugi grzech. Trzeci grzech to jest właśnie to nieprzyjęcie tego krzyża. Zdecydowanie się na pójście swoją drogą tutaj. I trzeci i czwarty grzech polega na tym, że ja wciągam w ten grzech osobę trzecią, jakąś osobę, która też porzuciła współmałżonka, czy jakiegoś kawalera, pannę, czyli żebym ja miał prawo do szczęścia tutaj, wciągam w grzech, który zamyka drogę do nieba konkretnej osobie. Cztery grzechy, jeden przeciwko Bogu, jeden przeciwko sobie i dwa co najmniej przeciwko bliźnim, nie mówiąc już o dzieciach i innych konsekwencjach tego. Na dobre i na złe, aż do śmierci. I kończąc, mamy trzy akty takie miłosierdzia, do których jesteśmy wezwani. Więcej jest ich, ale chcę jakby wskazać te trzy. Pierwsze, ukazane w sądzie ostatecznym. Cokolwiek uczyniliście. Jeszcze raz mocno powtarzam, nikt, żaden chrześcijanin zwłaszcza nie zbawi się za niegrzeszenie. Chrześcijanin się zbawia za uczynki miłości i to nie za same uczynki miłości, bo łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę, a nie z uczynków. Ile razy dzisiaj podchwytliwe pytanie pada, a czy ateista nie może być lepszy od wierzącej osoby? Oczywiście, że może być lepszy, ale lepszość go nie zbawi, bo łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę, a nie przez lepszość.
Przez uczynki uczynione ze względu na Chrystusa. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. To jest moralność chrześcijańska dopiero. Drugi to jest napomnienie braterskie. Nie osądzaj, akceptuj i niech sobie idzie do piekła. My mamy najtrudniejsze w życiu chrześcijanina są dwie rzeczy. Napomnienie braterskie i przebaczenie. Napomnienie braterskie, ponieważ muszę powiedzieć o sobie, narażając się na odrzucenie, na jakieś konsekwencje nieraz bardzo przykre, że czynisz źle i jak mówi święty Paweł, z tym grzechem Królestwa Bożego nie odziedziczysz. I w końcu przebaczenie. Przebaczenie, które nie tyle jest potrzebne osobie, której przebaczam, bo większość osób, która nas krzywdzi, ma w nosie moje przebaczenie i na ogół w ogóle nie ma poczucia winy, rozumiemy to. To przebaczenie jest przede wszystkim po to, żeby moje serce nie zgniło na skutek doznanej rany i żebym nie stał się podobny do tego, który mnie skrzywdził. Wszyscy psychopaci po kolei mścili się w ten sposób na innych, jak byli skrzywdzeni przez własnych rodziców czy opiekunów. To jest właśnie to przebaczenie. Dlatego wśród siedmiu próśb modlitwy Ojcze Nasz właśnie odnośnie miłości bliźniego jest umieszczone przebaczenie. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ono właśnie dlatego warunkuje nasze zbawienie. Amen.